Sieć, sieć. Ani ten, ani przyszły świat, ani też szczęście nie jest dla tych, którzy się wciąż wahają i wątpią. Wahanie jest wrogiem czynu. Lepiej pomylić się, zbłądzić działając, aniżeli trwać w bezruchu z obawy pomyłki. Błądzić jest rzeczą ludzką, gdyż tylko doświadczenie własne, choćby najbardziej gorzkie i ciężkie, może nas zbliżyć do odkrycia prawdy. Ma to sens?
Jasne, prawdę o sobie. Bo tak naprawdę w życiu jest najważniejsze, żeby odkryć prawdę o sobie.
No. Okej, a wiesz, co to w ogóle są za słowa? Które pięknie wyrecytowałem tutaj?
Wiesz co, mówiłeś mi nieraz, ale nie wiem, powiedz.
No właśnie. Nie wiem, czy dobrze powiem, ale to jest poemat, który się nazywa indyjski z tamtych okolic sprzed 5000 lat, nawet jeszcze chyba starszy, nawet sprzed 7. Nazywa się Bhagawadgita.
Ojejku, trudne.
<laughs> Bardzo trudne, ale to jest najdłuższy poemat w dziejach ludzkości spisany przez ludzi, przez wielu ludzi z ogromnym sensem i to są podwaliny całego rozwoju osobistego, mindfulness i tego wszystkiego, co jest najlepsze, bo nauki naszych pierwszych coachów, najlepszych na świecie, czyli Buddy, Jezusa, Sri Ramana Maharishi i też innych wielu, są po prostu
Są aktualne do dzisiaj i są powtarzane tylko przez innych. Dla mnie te słowa są dalej aktualne, mają wielki sens. Bo pamiętaj, nie możesz ufać i wątpić. Tak naprawdę chciałabym, żebyś zrozumiał, że w dzisiejszych czasach działanie jest tym, że wierzysz. A jeżeli wątpisz, to nie działasz i nic nie robisz.